Jeżeli jesteś szczęśliwym posiadaczem Hondy vtr 1000 Firestorm, ale doświadczasz braku dostatecznej stabilności przedniej owiewki, dzisiejszy odcinek może Cię zainteresować. Zapraszam. Cześć, siemano, dzisiaj vlog garażowy. Kiedyś nagrałem taki filmik o poszerzeniu lusterek, które jest bardzo pomocne, ponieważ oryginalne lusterka w Hondzie vtr 1000 Firestorm mają zbyt wąski rozstaw. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejne udoskonalenie, <laughs> kolejną rzeźbę, którą wczoraj robiliśmy prawie cały dzień, a mianowicie usztywnienie przedniej owiewki. Przednia owiewka w Hondzie vtr 1000 Firestorm jak dla mnie jest zbyt wiotka. Oczywiście <laughs> każdy, kto jeździł, kto ma, to wie, że te uszy tak zwane po bokach lubią pękać. A poza tym, jak się robi długie przeloty z wyższą prędkością, to czuć taką niestabilność. Także podpatrzyłem ten patent bodajże w Hondzie SP2. Na ten moment jestem bardzo zadowolony z efektu, bo przy takim próbnym szarpaniu owiewki na lewo, prawo, w górę, w dół jest ona mega sztywna i o to mi chodziło. Przede mną dzisiaj ponad 200 km do domu, więc sprawdzę, jak będzie w trasie. No dobra, to teraz zobaczcie, o co mi chodzi, jak to wygląda. Siemano, ja już w Warszawie, 200 km pokonane, konstrukcja super się sprawdziła, także jestem mega zadowolony.